Jednak tak naprawdę pierwszymi ofiarami wojny są ludzie i ich marzenia. Oto początek wojny to koniec wszelkich planów, marzeń, wszelkich oczekiwań. Wojna przekreśla wszystko i wszystko staje się nieważne. Potężna przewaga w powietrzu dawała możliwość i swobodę manewru siłom na ziemi. Jeżeli tylko Niemcy gdzieś napotykali opór, jeżeli tylko gdzieś planowali dokonać błyskawicznego ataku, wiedzieli, że zawsze mogą liczyć na wsparcie z powietrza. Wsparcie paraliżujące, wsparcie niszczące, wsparcie powodujące, że wkraczające jednostki nie spodziewały się oporu ze strony tych, którzy jeszcze zostali na ziemi. Dlatego też niemieckie wojska wkraczały jak wielcy zwycięzcy. To nie były jednostki rycerskie, to nie były jednostki, które przestrzegały praw wojny. To byli zwycięzcy, którzy wkraczali na zdobyte terytorium. Byli panami życia i śmierci. Niemiecki oddział rozpoznawczy poczyna sobie w wiosce, jednak niespodziewanie na horyzoncie pojawiają się polskie samochody pancerne. Może niezbyt nowoczesne, ale jednak całkiem dobre, solidne konstrukcje pozwalające rozpoznawać przedpole. Te samochody pancerne sprawdziły się w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, mimo że nie mogły poruszać się po terenie bez dróg, to jednak całkiem dzielnie wspierały polskich żołnierzy i pozwalały wykonywać szybkie rajdy rozpoznawcze, żeby rozpoznać siły niemieckie. Niemcy zachowali się dość niefrasobliwie, nie wystawili ubezpieczenia, dlatego też Polacy mają w tej chwili przewagę i przeganiają niemiecki patrol ze wsi.
Niemiecki dowódca, zaskoczony tą sytuacją, wzywa wsparcie, które stanowią trzy potężne pancerne potwory. Niemcy wpadli na pomysł, aby czołgi nie stanowiły wsparcia piechoty, tylko aby stanowiły samodzielną siłę uderzeniową. To był właśnie Blitzkrieg. Wykorzystanie czołgów jako samodzielnej siły bojowej. Regulaminy niemieckie stanowiły, że kompanie czołgów mogą nacierać samodzielnie, bez konieczności wspierania ich siłami piechoty. Jednak tym razem niemiecki zagon pancerny natknął się na opór ze strony polskiej piechoty. Polskiej piechoty uzbrojonej w doskonałe działka przeciwpancerne Boforsa. Dla każdego niemieckiego pancerniaka była to broń śmiertelna. Walka z tymi małymi działkami była prawdziwym wyzwaniem. Niska sylwetka tych działek powodowała, że niemieccy pancerniacy w początkowej fazie walki nawet potrafili ich nie dostrzec na polu walki. Dlatego też czołgi nie mogą sobie poczynać, nie mogą szarżować na polskich piechurów, gdyż obawiają się broni przeciwpancernej. Dowódca czołgistów zrozumiał, że Polacy zajęli pozycję, że dysponują bronią przeciwpancerną, dlatego też czołgi wycofują się, a na pole wkracza niemiecka piechota. Dodatkowo oddział piechoty jest wspierany bezpośrednio przez artylerię polową.
Kolejny raz wioska wpada w niemieckie ręce. Kolejny raz niemieccy żołdacy wkraczają do miejscowości. Kolejny raz plądrują zabudowania, znęcają się nad mieszkańcami. Bestialstwo wojny. I oto wielkie zaskoczenie. Niemcy od paru dni idą przez Polskę. Są święcie przekonani, że polska armia jest już rozbita. Że mają przed sobą nie dywizję, nie pułki, tylko bezładną masę uciekającego polskiego żołnierza. A tutaj spotyka ich wielkie zaskoczenie. Tutaj spotyka ich ostrzał polskiej artylerii. Doskonałe, pamiętające jeszcze pierwszą wojnę światową działa prawosławne ostrzeliwują niemiecką piechotę. Cała przewaga niemiecka pryska. Skąd do diabła Polacy mają jeszcze artylerię? Dlaczego polska artyleria bije tak celnie? Następuje nie odwrót, nie wycofanie, wręcz paniczna ucieczka. Polskie działa biją celnie. Dla Niemców polska zdolność do podjęcia działań zaczepnych była wielkim zaskoczeniem. Gdy rozpoczynała się bitwa nad Bzurą, byli święcie przekonani, że nie mają przed sobą silnego przeciwnika, że nie mają przed sobą żołnierzy zdolnych do działań operacyjnych. A tutaj okazało się, że Polacy mogą jeszcze ich pobić, że Polacy dysponują artylerią, dysponują kawalerią, że są w stanie walczyć i rozbijać niemieckie jednostki.